Witam Państwa jak najserdeczniej. Tomasz Sokolewicz, wspierany przez Nowy Ekran z Warszawy. Dzisiaj będziemy mówili na temat marszu trzynastego grudnia i na temat generalnie tego, w jaki sposób zamierzamy obchodzić rocznicę wprowadzenia przez generała Wojciecha Jaruzelskiego stanu wojennego na terenie Polski. Chciałbym wszystkich jak najserdeczniej przywitać i powiedzieć, że wszystko idzie jak najlepiej. Mamy bardzo liczne zgłoszenia do komitetu. Bardzo przepraszam, że nie wszystko w porę udało nam się zrobić. Ale zapewniam, że ta lista, która się rozrasta na naszych stronach internetowych, jest codziennie aktualizowana i właściwie możecie Państwo na, zarówno na stronach Nowego Ekranu, jak na oficjalnej stronie naszej imprezy zobaczyć, kto w tej chwili wspiera i kto wchodzi w skład Komitetu Honorowego. Jest to około już ponad czterdziestu osób. Osób wspierających jest już kilkaset. Nasz Komitet Honorowy i nasze obchody rozpoczną się w Warszawie na Placu Konstytucji tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku o godzinie dwudziestej. O godzinie dwudziestej spotkamy się, troszkę pomuzykujemy, a następnie w miarę czasu udamy się ulicą Marszałkowską, a następnie Puławską w kierunku ulicy Ikara, gdzie pod domem generała Wojciecha Jaruzelskiego odbędziemy nasze coroczne spotkanie. Bardzo prosiłbym wszystkich o tym, abyście Państwo nie zapomnieli o rzeczy ważnej. Otóż przynieście ze sobą koniecznie znicze po to, aby ku czci naszych zabitych zapalić je pod domem generała. I jeszcze jedno. Otóż w tym roku po raz pierwszy będziemy propagować taki konkurs na człowieka, który zginął w czasie stanu wojennego. Chcemy wybrać z wszystkich ofiar stanu wojennego jedną osobę i tą jedną osobę chcielibyśmy Państwu bliżej zaprezentować. Również na naszej stronie internetowej możecie Państwo oddać głos na jednego z kandydatów. Mamy cztery postulaty w tym roku.
Otóż y, chcielibyśmy doprowadzić do dekomunizacji Polski, chcielibyśmy doprowadzić do tego, aby Instytut Pamięci Narodowej mógł pracować, czyli chcielibyśmy, aby Skarb Państwa dofinansował Instytut Pamięci Narodowej. Chcielibyśmy, aby prawa wszystkich kombatantów walki o niepodległość Polski z lat czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt zostały uznane. I chcielibyśmy, aby móc przygotować projekty zmian systemu sądowniczego. To tyle i to z jednej strony jest tylko tyle, z drugiej strony jest to aż tyle. Mamy tylko te cztery punkty i koncentrujemy się na tych czterech punktach. Chciałbym też powiedzieć, że jest mi wiadomo, że oprócz naszego marszu również inne inicjatywy zarówno na terenie Warszawy, jak i Łodzi, jak i Krakowa będą miały miejsce. Bardzo się z tego powodu cieszę. Uważam, że każda inicjatywa jest inicjatywą dobrą, każda inicjatywa, która promuje obchody pamięci ofiar stanu wojennego i Dzień Pamięci Narodowej. Bardzo liczę na to, że przyjdziecie Państwo wszyscy licznie, z całymi rodzinami. Zapraszam serdecznie młodzież polską, a także wszystkich chętnych. Bardzo serdecznie zapraszam osoby niepełnosprawne. Chcę powiedzieć, że dostaliśmy wiele różnych maili od Was i w miarę możliwości nasz komitet pomoże każdej osobie niepełnosprawnej, aby mogła wziąć udział w obchodach, w naszych obchodach. Bardzo serdecznie dziękuję Państwu.
Jeżeli można, Ryszard Opara, również członek Komitetu Honorowego, z największą przyjemnością zresztą, bo chciałbym dodać, że marsz odbywa się dwunastego grudnia, nie mylić z datą trzynastego grudnia, którą tutaj pan Sokolewicz powiedział. I e, marsz rozpocznie się właśnie o godzinie około dwudziestej na Placu Konstytucji. Będzie wystąpienie muzyczne De Press, Fakt, e, Fabryka i Kryzys. Wspólnie posłuchamy trochę piosenek z, tamtej, z tamtych czasów, z tamtej epoki. Powspominamy, jak to było. Mam nadzieję, że to będzie wielka, wspaniała, pokojowa manifestacja. Natomiast, tak jak mówię, marsz odbędzie się dwunastego, bo tutaj pan zapomniał o tym powiedzieć.
Marsz oczywiście odbędzie się dwunastego. Chciałbym przypomnieć Państwu, że obchody trzynastego grudnia zaczynają się dwunastego, ponieważ historycznie stan wojenny wcale nie zaczął się trzynastego, tylko zaczął się dwunastego. I dlatego mniej więcej o czasie, o którym, w którym ten, ten fakt historyczny zaszedł, to znaczy około godziny dwudziestej dnia dwunastego grudnia rozpoczynamy nasze uroczystości.